Cześć panie i panowie. Dzisiaj chciałbym wam pokazać coś, co właśnie odebrałem z salonu Triumpha w Warszawie przy Jerozolimskich dwieście. A mianowicie część, którą trzeba dzisiaj wymienić, ponieważ została uszkodzona. Moi drodzy, napęd prędkościomierza oryginalny, magnetyczny, z przewodem, jak widać. Kosztuje pięćset czterdzieści pięć złotych. Niesamowite jest to, że nadal takie części są dostępne jako nowe w oryginale w sieci Triumpha. To się nazywa, jak widzicie, Speedo Drive S I Electric. No i do tego jeszcze kupiłem e, taką podkładkę. To się w oryginale nazywa Drive Ring, czyli po prostu taki pierścień napędzający. E, ponieważ nie wiem, w jakim stanie jest ten mój stary, oryginalny, także no, to kosztowało tam pięćdziesiąt złotych, nie ma co na tym oszczędzać, zwłaszcza że ja za to nie płacę w tej chwili. Ehm, no i widzicie, tutaj w środku są takie dwa wgłębienia i w te wgłębienia właśnie wchodzą tutaj te dwa języczki. Także tak to wygląda. Ten element jest do wymiany i wszystko to, co się znajduje w środku. Ostatnio właśnie przy wymianie opon, przy montażu koła okazało się, że prędkościomierz przestał działać. Został tutaj uszkodzony, prawdopodobnie w jakiś sposób źle zamontowany. No, także mam nadzieję, że dzisiaj będzie już wszystko w porządku. Oczywiście zdam Wam z tego relację. Witam Was człowiek w masce. Tym razem już opuściłem serwis motoszklarnia. Udało się nawet z sukcesem tym razem wymienić napęd prędkościomierza. Tak to wygląda w tej chwili. Oczywiście wy różnicy wielkiej nie zauważycie. Ten element jest nowy, razem z przewodem, tym tutaj, który idzie do góry, do góry, do góry, do góry, wchodzi pod czachę. I ta kosteczka, ta biała tutaj, to jest właśnie, to jest właśnie część napędu prędkościomierza w Triumphie Tigerze dziewięć pięć pięć. Teraz nie będę tego demonstrował, musicie mi uwierzyć na słowo, że prędkościomierz działa.
Poprosiłem również mechanika, żebyśmy sprawdzili najpierw bez jazdy, czy on działa, czyli po prostu ja obciążyłem tył motocykla, on zakręcił kołem, ja sprawdziłem, czy prędkościomierz, czy wskazówka prędkościomierza rusza się, ruszyła się na szczęście, ponieważ wiecie, bałem się, że jeżeli coś będzie znowu źle poskładane, no to ja pojadę, po czym tam się coś, nie wiem, połamie albo pourywa. Na szczęście tak się nie stało, prędkościomierz działa. W tym momencie nie zapłaciłem oczywiście za wymianę, ponieważ to była wina serwisu. Nie mam pretensji do chłopaka, bo to taki młody mechanik. Widać, że nie jakiś cwaniaczek, jakich trochę jest niestety w tej branży. A po prostu młody chłopak, było mu głupio, że doszło do takiej sytuacji. Także, tak jak mówię, no wszystko się może zdarzyć, nie mam do niego pretensji. Motoszklarnia zachowała się w porządku, po prostu dała mi kasę. Kupiłem to sam w Triumphie bez żadnego problemu. Wymiana trwała, nie wiem, raptem dwadzieścia minut. Także jestem, jestem zadowolony. No i przy okazji mam fabrycznie nowy napęd prędkościomierza w tym oto osiemnastoletnim motocyklu. I po raz kolejny tutaj muszę podkreślić, że to jest naprawdę fantastyczne, że marka Triumph tak dba o swoich klientów. No bo umówmy się, jak często trzeba wymienić w motocyklu napęd prędkościomierza, tym bardziej, że gdyby to jeszcze była kwestia ślimaka i takiego tradycyjnego napędu na linkę, to linka potrafi się urwać, ślimak potrafi się zablokować. Natomiast tutaj to się wszystko odbywa magnetycznie. Tam jest taki mały magnesik, można by go nazwać chyba impulsatorem nawet. No także ile razy w życiu motocykla to trzeba wymienić? No albo zero, albo może jeden raz w takich właśnie przypadkach. A Triumph wciąż produkuje <clears throat> takie, takie części. Wydaje mi się też, że słuchajcie, pięćset czterdzieści pięć złotych za taki kompletny napęd. Minus jeszcze pewien rabat, który mam w Triumphie. To nie jest tak źle chyba, nie? Tak mi się wydaje. Także to jest kolejny dowód na to, że, że po prostu Triumph to jest fajna marka pod bardzo wieloma względami. Żeby nie było, ja nie dostaję z tego tytułu żadnej kasy, to nie jest reklama Triumpha, ale jak zdążyliście zauważyć, jestem szczęśliwym posiadaczem właśnie Triumpha Tigera dziewięć pięć pięć. Także y, widzę, że na moim kanale bardzo mi miło są ludzie, którzy albo zastanawiają się nad zakupem takiego motocykla, albo mieli taki motocykl. No i dostaję miłe komentarze właśnie, że dzięki stary, <laughs> jak ostatnio jeden fajny człowiek napisał, y, z internetu mi spadłeś, tak? Bo właśnie szuka takiego, Takiego właśnie oto sprzętu. Także moi drodzy, ze swojej strony markę jak najbardziej polecam. Operacja wymiana napędu prędkościomierza zakończona sukcesem. Pogoda całkiem piękna. Zobaczcie, przyjechałem sobie właśnie teraz nad Zegrze, Zalew Zegrzyński. Troszeczkę oczywiście wieje, jak to nad wodą, ale robi się coraz cieplej, coraz, coraz przyjemniej, także mam nadzieję, że i wy jeździcie swoimi maszynami. Tradycyjnie, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie mojego motocykla, czy jakichś, jakichkolwiek innych, zapraszam. Zdradzę Wam tylko, że pod koniec tego miesiąca będę miał do dyspozycji bardzo fajny motocykl. Zrobię oczywiście test, opowiem Wam subiektywnie o nim. Jest to motocykl, który podobał mi się właściwie od samego początku, jak tylko się pojawił. A powiem tylko, że go długo, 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 długo nie było. Masa ludzi na całym świecie czekało na, na, czekało na następcę. Wreszcie ten następca się pojawił i właśnie wpadnie w moje lepkie łapy. Pozdrawiam Was serdecznie, miłego dnia, do zobaczenia.